No siemano, widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Rec Rooma z tym ciulem. Ten chuj będzie nas gonił.
Dobra, nara.
Wbiegłem w niego. Wbiegłem w niego.
Do windy mi zasrał. Gdzie jest?
Wbiegłem w niego. Jest? Nie, tepnął się tu, kurwa. Ja pierdolę. Widzowie, ogólnie robię hardcora.
Ale to mama mi jutro zrobi tosty.
Będziemy spierdalać.
Bo będę głodna.
Kurwa.
O Boże!
<laughs> Ja cię wzywam na dół.
Masakra, tak się zesrałem. Tak się zesrałem w gacie.
Kurwa. Kurwa. <laughs> Co ty zdałeś?
Nie.
Wziąłem ci windy na dół. Nie mówiłem ci. Czemu mi w dupę walłeś? Chodź, chodź tu, kurwa.
<laughs>
Chodź tu. Hejka. Też idę. Kurwa.
Ja do windy nie weszłem.
Okej. Kurwa. Oj. Dobra, widzowie, dajcie sobie lajka i dzwoneczka. Ja nie wiem, czy to się nagrywania.
Halo?
Jak nie, piętro dostaniecie. Dobra, ogólnie 3, 4.
Dawaj, idziemy.
Na dole! Tu!
Kurwa, wziąłem nas chyba tu na piętro w ogóle.
<laughs>
Na czwarte, na czwarte, na czwarte. Ja tu go słyszałem.
I w pysk mi walłeś.
<laughs> Co?
No w pysk mi walłeś. 10 HP mi zadupcyło.
Czemu ty masz kwiatka na ryju? <laughs> Ja się tam pryskam.
<laughs> Nie wiem.
Może jednak nie, kurwa. Zapraszam cię tu na chuj.
To całkowicie.
Kogoś pierdoliłem. Kurwa, drzwi się otworzyć nie chcą. Kurwa! Kurwa. Które? Zesrałem się.
Zulam.
My się respimy cały czas na tym samym piętrze co on. Kurwa!
Spierdalaj.
Kurwa!
Spierdalaj.
Zadałem z wysokości. Kurwa.
Szybko. Już. O, weź
Kurwa. Słyszę go! Słyszę go! Kurwa, zaskoczyć się nie da. Zaskoczyć się nie da.
Tutaj to ja.
Spierdalaj!
Ja jestem, kurwa, tutaj.
Kurwa, jeszcze złą wybrałem. Spierdalaj! Spierdalaj! Ja przecież spierdzielałem przez pół mapy.
Beka z ciebie.
Ja przez pół mapy <laughs> jakby spierdzielałem. Oj!
Weź coś powiedz.
No ja tam do ciebie nie przyjdę.
Weź coś powiedz.
Halo! Kurwa, co on tu robi w mig?
Ciebie?
Co on tu w mig robi? Weź mu się daj rozdupcyć, żebym mógł ten pójść do enter.
Czekaj. No mów.
Ten
Mów. Mów.
Nie, kurwa.
Beka. No dawaj, chodź tu.
Jakbyś wiedział, jakie to jest ciężkie.
Bardzo jest dobrze, ale to tylko maska.
Kurwa.
A czemu maska?
Nie, kurwa.
Bo masz...
Rozdupcaj się. Oj.
Ty, co jest kurwa? Co jest kurwa? Pod camping?
Wiem, bo go żem widział.
Chuje.
Jak ci do ryja na puli.
No, siedziałem se w safe zone i takie nie ma kampienia. I spierdalaj.
Jakbyś wiedział, jak to ikonik brzmiał. Au. Czemu on taki cichy? O! Nie, dalej chujstwo nie działa.
Halo? Kurwa.
Dobra, idziemy do windy.
Za gówno.
Idziemy do windy. O kurwa. Ała, moje uszy.
Ej, dawaj, gramy w co innego.
No, to inną mapę, inną mapę. Ogólnie. Bierzemy nową mapę. Ja będę grał, dopiero załaduję.
Seven, co mogę powiedzieć? Ma tu na pewno swoje miejsce, żeby dotrzeć tam, gdzie nic, musisz zrąbać się w gacie. Żeby być jak on, musisz...
Ale echo.
Gaze, gaze.
No kurde!
Jedziesz.
Pierdolo.
Czerwona tabletka?
Pierdalaj.
Chyba jakiś pi...
Łuski.
O kurwa.
Pierdolę mi.
Kurwa.
A kurwa.
Kurwa!
Down.
Gdzie ty jesteś?
W jakiejś dupie.
Gdzie?
Chyba jakiś chuj stąd. Kurwa, chuj wie.
Kurwa!
<laughs>
Nie gram.